Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu na kanale PAWSOMEtravel. Witam się dzisiaj razem z Leosiem i z Kingą, tym razem Kinia za kółkiem. Jedziemy, słuchajcie, do weterynarza drugi raz w przeciągu godziny. Byłyśmy dzisiaj rano z Leosiem na szczepieniu.
Z nami nie ma nudy.
Byłyśmy rano z Leosiem na badaniach, wszystko się okazało, że jest w porządeczku, nie ma już bakterii, wyniki się poprawiły, ta Giardia,
To nie była bakteria. Żarty.
wyniki badań się poprawiły i Leosiek mógł przejść szczepienie na wściekliznę, plus dodatkowo będzie miał książeczkę zdrowia i paszport, także byłyśmy.
Ale nie obyło się bez niespodzianek.
Ale nie obyło się bez przygody, bez niespodzianki, bo wróciłyśmy do domu. Oczywiście wszystko ładnie, pięknie, po czym Kinia poszłam z Fabciem na spacer.
Ja patrzę, ale Osiek na brzuchu ma jakieś takie bąble dziwne.
Jakieś bąbelki się porobiły, których nie ma. No wiecie, dzięki Bogu, że on jest łysy, trochę plusy i minusy przy takim piesku, który jest jakimś alergikiem.
Ja
Bo faktycznie patrzę, czerwony kark. O, teraz też tu widzę, że te bąbelki się porobiły.
mówię, Madzia, weź zobacz ten, rozbierz go.
Kurczę.
Patrzymy, on na całym ciele bąble. Chat GPT mi podpowiedział.
Chat GPT jej podpowiedział właśnie, że to może być...
Alergia.
No właśnie, cholera. Także kurczę, no słuchajcie, zabrałyśmy się. Zadzwoniłam oczywiście do weterynarza, pokażcie. Leosiek wygląda okej, spokojny, nie dyszy, nie? Ale no, pani powiedziała, oczywiście proszę podjechać, jak panie dadzą radę.
Bo musi dostać zastrzyk przeciw alergii.
No, a że mamy do weterynarza autkiem jakieś, no, 15 minut, myślę, takie.
Nawet nie.
Nawet nie, no to wsiadłyśmy w auto, dzisiaj mam wolny dzionek, także podjedziemy od razu. A słuchajcie, każdy myśli wolny dzionek, to chill, to coś tam, nie? A tu u nas jak zwykle.
Nie, my się śmiejemy. U nas całe życie na adrenalinie coś się dzieje.
No właśnie, cholerka, tak? Popatrzcie, Lośku. No, przysypiam.
Także mam nadzieję, że zaraz dostanie zastrzyk i będzie wszystko ok, bo powiem wam, że mnie stresowało w ogóle samo przyjęcie przez niego tego szczepienia.
No właśnie. Tak.
No, także
Także jedziemy, jedziemy. Deszcz zaczął padać w ogóle, także pogoda jeszcze nam nie sprzyja. My tylko w bluzach się ubrałyśmy na szybko, jedziemy. No, także odezwiemy się, jak już będziemy po wizycie. Trzymajcie kciuki za Leosia. No i update'cik robimy, jesteśmy już po wizycie. Dostał Leosiek zastrzyk. Faktycznie pan doktor potwierdził, że jest to taka właśnie taki alergiczny odczyn, tak?
szczepienie.
Poszczepienny właśnie. No, rzadko się to zdarza pieskom.
Rzadki, bo rzadki, ale
Może pan ma takie, mówię, dwa przypadki w roku, no ale widocznie Leosiek jest tym wrażliwym pieskiem, takim właśnie delikatniusim, naszym kochanym. No, ale już dostał zastrzyk, także powinno być lepiej. Jutro i tak przyjeżdżamy na kontrolę i na kolejne badania, tak?
tak.
Także będziemy w tym tygodniu często u pana doktora. No.
My w ogóle jesteśmy bardzo często u pana doktora.
No. A póki co wracamy. No i co? Będziemy obserwowały tego szkraba. Ja już dzisiaj nic innego nie będę robiła, tylko będę obserwować mojego Leośka.
I Fabcia, i Guciusia, bo pogoda i tak się skiepściła u nas.
Deszcz pada.
Deszcz pada.
Wczoraj w ogóle śnieg sypał.
No, także może coś tam przyrządzimy na obiadek.
Kwiecień, no. Ale kwiecień, kwiecień, co przeplata, trochę zimy, trochę lata i to się póki co sprawdza, bo od początku kwietnia jest beznadziejnie.
No właśnie. A widzę, że Losiek troszkę lepiej już tak się jakoś zaczął chyba czuć.
Ale pan doktor sam powiedział, że troszeczkę ma pyszczek spuchnięty, więc
O, faktycznie, no, delikatnie mu tak, no ale dobrze podjechałyśmy. Po prostu, no, inne pieski, te, które mają włosy, wiecie, jak szczepicie swoje psy na wściekliznę, to wiesz, od razu nie zauważycie tak, no bo mają włosy czy sierść, ale zawsze właśnie opuchnięte łapki, nosek, pyszczek delikatnie.
obserwujcie. Jest lepiej obserwować. I chciałam wam powiedzieć, że no my jesteśmy takie panikary, że my od razu jedziemy, ale chyba to jest lepsze niż taki, wiecie, olewczy taki stosunek, nie?
Mhm. Właśnie chciałam powiedzieć, że tak, jak to powiedzieć, kurde. Znaczy w ogóle tak.
My jesteśmy bardzo zapobiegawcze ze wszystkim.
Tak, ja nawet dzień wolny dzisiaj sobie zaplanowałam, żeby mieć właśnie na to szczepienie i być z Leosiem, no bo kurczę, nie wyobrażam sobie inaczej. No, także, kochani, wracamy do domu.
Tym bardziej, że my tak niechętnie chciałyśmy go zaszczepić, w sensie właśnie, bo się bałyśmy, czy tam nie będzie jakichś powikłań, bo wiecie, że on miał z tym swoim zdrowiem, ale no jak już zrobiliśmy wszystkie badania i pan doktor powiedział, że już jest na tyle okej, że może mieć to szczepienie, a tym bardziej, że my planujemy wyjazd, na którym oczywiście Leosia nie mogłoby zabraknąć i zastanawialiśmy się, czy jedziemy na wyjazd, czy odwołujemy.
Tak, ale... Tak. Mhm.
No, więc tak.
No, także wracamy do domku. No, będziemy sobie chillować dzisiaj, tak? Poza oknem szaro, buro i ponuro.
Ale zmęczony jestem.
No, już mam nadzieję, że wracamy i nigdzie nie jeździmy, bo kurczę, no naprawdę, no ile można, ile można, naprawdę, nie? I będzie Leośka bolał brzuszek właśnie od tej jazdy, w tą i z powrotem, w tą i z powrotem, tak? Oj, kochani, no trzymajcie kciuki za Leosia. Odezwiemy się pewnie jeszcze do was dzisiaj później troszeczkę.
Będziemy dawać znać.
Mhm. Update'ik jest taki, że jemy obiadek. U mnie, zobaczcie, jest dzisiaj polędwica z dorsza, ziemniaczki, fasolka szparagowa, a u Kini to samo, tylko już resztka, bo Kinga szybko zjada, bez rybki.
Już zjadłam.
I z Leośkiem jest dużo, dużo lepiej, także tak się prezentuje dzisiejszy nasz obiadek. Niam, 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 niam.
Dawno nie jadliśmy ziemniaków.
Dawno nie jadłyśmy mega ziemniaków, także zajadamy i oglądamy końcówkę żony z Salt Lake City, także no, tak to chill u nas, nie? Spokój nastał już, Leosiek naprawdę lepiej. Chłopaki zjedli obiadek i zobaczcie, Guciuś, kochany, pilnujesz tak naszego kochanego szkraba. Tu jest Leosiu, sobie odpoczywam, śpię, także nie przeszkadzam. Jest dużo, dużo lepiej, opuchlizna zeszła. No, chillujemy. Dzień doberek, dzień doberek, witam się z Wami w kolejnym vlogu na kanale PAWSOMEtravel. Jestem dzisiaj pod LuxMedem, przyjechałam na badania, jest ze mną Kinia, jest ze mną Leoś. Przyjechali mi wesprzeć, przyjechałam na badania profilaktycznie i na konsultację do neurologa też.
Także wchodzę zaraz na pobranie. Witajcie w kolejnym dniu. Na początku oczywiście zapraszam do jakiejś łapeczki, do fajnego komentarza. No będzie nam miło jak zwykle i dzięki za komentarze wszystkie pod poprzednim vlogiem. Bardzo nam miło. No i fajnie, cieszymy się, że podoba wam się, jak to się ogląda. Także do zobaczenia zaraz.
To jest też hotel City Park Hotel, w którym też byłyśmy kiedyś. I tam do góry jest też basen, z którego mieszkańcy też mogą korzystać, bo tak jak mówię, jest tutaj hotel i apartamenty normalnie można sobie kupić, wynająć. Także naprawdę bardzo fajne miejsce.
No i właśnie jestem już po pobraniu. Widzę, że Kinia tam spaceruje z Leośkiem. Zobaczcie, tutaj fajnie jest nawet gdzie pospacerować. Jest jakiś wybieg też dla piesków. O, i Leosio sobie ładnie radzi. No, także zaraz ruszamy dalej. Leoś, chodź do pani. Cześć, pani tu jest. Leoś, kto to pani tutaj jest? Co ona tutaj robi? Cześć, gdzie ty jesteś na trawce? No chodź do pani, no chodź do pani, cześć, słodziaku, cześć. Grzeczny Niunio jak spaceruje, czeka na pańcie, tak przyjechał tutaj panią wesprzeć. Niunio nasz kochany, tak, no super się czuje.
Leośkowi się tu bardzo podoba.
Witałam się w nowym vlogu.
Także witajcie. Także stwierdziliśmy z Leośkiem, że my tutaj chcemy mieszkać.
Ale tu jest w ogóle jakiś, widzę, park, wybieg, mówiłaś, coś pisałaś?
A chciałam powiedzieć, że jest to tak naprawdę najbardziej luksusowe chyba miejsce do mieszkania w Poznaniu.
No pięknie tu się prezentuje.
City Park, mówiłaś, że jesteś, nie?
Nie, mówiłam, że jestem w LuxMed, a to jest City Park, tak? Taki cały kompleks tutaj właśnie z LuxMedem, no to idealnie dla Magdy, gdzie może iść do lekarza w każdej chwili.
No. I Leośkowi się tu bardzo podoba.
I Leośkowi się tu podoba mega, także oni sobie spacerują, no i zaraz lecimy dalej. No już jestem po wizycie u neurologa, także no nie za ciekawe informacje mam dla Kini. Dla siebie nie za ciekawe, nie za ciekawie, nie za ciekawie. Mam tu wszystkie zalecenia. Także idę do auta i może Wam opowiemy potem na spokojnie, bo troszeczkę nie ukrywam, że nas dzisiaj czas goni, także wszystko Wam zaraz opowiemy na spokojnie, jak usiądziemy.
Chciałam powiedzieć, że Leośkowi się tu naprawdę bardzo podoba. Jest tu przeszczęśliwy i sobie niucha. I sprawdziłyśmy sobie apartamenty, ile tutaj kosztują na wynajem. Bo żeby kupić, to w tej chwili nie ma żadnego, a tutaj no parę dobrych baniek kosztowały te apartamenty. Ale na wynajem to jest jakieś takie 6 tysięcy za 40 metrów.
Zostań.
Ale powiem wam, że ten wystrój tych apartamentów to już taki no starszy, no taki
Starszy, już poprzednia wiosna, tak? No.
taka dosyć poprzednia, więc nadają się już do kompleksowego remontu.
A my idziemy do autka. Wspomniałam, że mam nie za ciekawe dla Ciebie informacje, także opowiemy na spokojnie, jak usiądziemy.
O, dobrze, to idziemy do autka. Jedziemy do weta jeszcze,
Aha, i do weta i jeszcze gdzieś jedziemy.
bo okazuje się, że Leosiek ma...
Dalej ten odczyn. A co?
Ale nie, teraz to chodzi mi o tą wątrobę, że musi mieć zmienione leki, bo ta wątroba mu się nie podniosła i jest kiepsko, także musi mieć zmienione leki.
Aha, faktycznie, tak.
Jedziemy po leki dla Gucia na te kryształki w moczu.
I jedziemy no właśnie zobaczyć ten odczyn.
Ten odczyn pani doktor zerknie może.
Także <clears throat> tak, 3 dni i jeszcze mu to nie zeszło. No i wracamy z Leosiem od weta i okazuje się, że ten odczyn może utrzymywać się nawet kilka tygodni. Także dostałyśmy teraz jeszcze maść, którą mamy to smarować, ale już tak jest lepiej, jak patrzyliśmy, ale no kurczę, no utrzymuje się to niestety, nie?
Mhm.
No i byłyśmy po te leki dla Leośka i wszystko już mamy. Dla Gucia, powiedziałam dla Leośka? Dla Gucia leki. A nie, dla Leośka też. Na wątrobę, Boże, ja już nie wiem.
No. Kinia ostatnio też powiedziała, że pobiegłam do Żabki we vlogu poprzednim. A ja pobiegłam do Biedronki wtedy.
A tak? Powiedział do żabki?
No, a to było do Żabki, że pobiegłam.
Aha, no widzisz, ja tak mam, że i potem nie zajarzę, że coś się pomylę i potem tak idzie, nie?
<laughs> No. Dotarłyśmy do domu, tutaj mamy troszeczkę paczek od Kams, dostałyśmy jakieś upominki, tu jeszcze jest fajna przesyłka, dotarł psi bufet i tutaj, słuchajcie, nowość z Lidla.
Dubajska czekolada. Zobaczymy. O, niezłe.
Wow, no troszkę jest tego nadzienia.
Powiem wam, że ja już spróbowałam i smakuje naprawdę dobrze.
Także ja zajadam mojego, do tego mam kawkę americano, tutaj batonika na później, także no. Będziemy się odzywać, troszeczkę musimy się ogarnąć tutaj z pieskami po powrocie. Dojechałyśmy do domu, stwierdziłam, że muszę odsapnąć, wykąpać się, włosy umyć, po prostu, żeby głowa troszkę odpoczęła, bo za dużo informacji, za dużo stresu, powiem wam znowu. Jak nie Leosiek, jak nie Guciusiek, jak nie Fabusiek, no to teraz ze mną znowu. Byłam u neurologa na konsultacji, słuchajcie, bo od pewnego czasu mi dokuczają właśnie tutaj problemy, jeżeli chodzi o dłonie i cierpnięcie palcy. Że poszłam do lekarza, byłam na badaniu, nie pamiętam jak to badanie się nazywało, EMG.
To już chyba mówiłam, że byłaś.
To już mówiłam o tym, więc nie przedłużam. Chciałam tylko powiedzieć update taki, że no niestety pani doktor powiedziała, że wszystko się potwierdza. Kiepskie wyniki w lewej dłoni, także czeka mnie zabieg. Muszę teraz się udać na konsultację do ortopedy i on już mnie dalej pokieruje co i jak. No, co nie zmienia faktu, że jakby kolejny stres, kolejny pobyt w szpitalu. Tutaj też szły mnie słuchy, że to chyba jest dwudniowy pobyt w szpitalu, także...
A takich dwudniowych czy trzydniowych pobytów miałaś w ostatnich latach, no trochę?
Tak, w ostatnich 3 latach miałam co roku taki pobyt właśnie, no, także co pies, to mam pobyt w szpitalu, bo jeszcze Leośka nie było, jak byłam na ostatnim zabiegu, czy był?
Nie, no bo miałaś 2 pobyty. No teraz Leosiek i trzeci pobyt.
Kurczę, chyba Leośka nie było, czy był? Ojej, no faktycznie.
Co pies, to nowy pobyt w szpitalu, no.
Co pies, to nowy pobyt w szpitalu, także musimy chyba to przemyśleć. <clears throat> Zrobiłam sobie kawę, właśnie Kinia też obok tutaj kawkę. O. Bardzo dobra kawusia z mleczkiem kokosowym. No, także wróciłyśmy, muszę to wszystko sobie przetrawić, te wszystkie informacje, pomyśleć, jak to wszystko zorganizować. Wiadomo, że to kurczę, człowiek musi sobie wszystko, wiecie, ustawić w życiu swoim, to zaplanować trzeba takie coś, nie? No i co? I dalej się organizujemy. Co tam dzisiaj jeszcze, Kisiusia?
Wszystko chyba na tą chwilę, co?
Nie. No to chwilę tak, no.
Na tą chwilę tak, idę suszyć włosy, słuchajcie, bo te włosy po prostu są tak ciężkie, jak są mokre, także powiem Wam, że... Ale szykuje się chyba u mnie zmiana, już do tego mówię tutaj Kinie, już mówię do niej, że muszę coś z włosami zrobić, nie? Także prawdopodobnie idę na podcięcie włosów.
Musimy pokazać Wam te włosy, bo Madzia ciągle chodzi związane.
Właśnie,
Także jak zobaczycie, jakie ona ma włosy, to powiecie jej, że nie ma obcinać.
No, muszę obciąć, bo ja ciągle chodzę w związanych, one, wiecie, ciążą mi po prostu, ja już tutaj chyba zakola chyba dostałam z tego wszystkiego, ja mam chyba zakola, wiecie?
Ale ja Ci mówię, że Ty za mocno ściskasz.
<laughs> Właśnie. No dobrze, także ja lecę zrobić jakiś lekki glam i odezwiemy się pewnie do Was później.
Jeszcze przyszedł do nas taki gadżet, żebyśmy mogły sobie podglądać pieski, jak nas nie ma w domu. Bo słyszałyśmy, że Leosiek troszkę szczeka, jak nas nie ma. Także chcemy to sprawdzić. No i też przyda się pewnie na nasze wyjazdy, żeby na przykład jak zostawimy pieski w pokoju hotelowym, żeby sprawdzać co i jak. Oczywiście ma czujnik ruchu i w ogóle wykrywanie ruchu, także myślę, że się sprawdzi. No będziemy dawać znać, jak się sprawdza, jak zainstalujemy, jak to w ogóle wygląda wszystko. No i powiem Wam, że niestety, jak widzicie tutaj, nie wiem, czy to dobrze oddaję, ale tutaj Leosiek ma taką zaczerwienioną tą skórę i taką opuchniętą. No i niestety nawet po zastrzyku to nie przeszło. Dostałyśmy jeszcze takie sterydy, które pani nam powiedziała, że jeżeli nie przyjdzie do jutra, to żeby podać. No i stresuje nas to, robimy zimne okłady, ale na razie nic to nie daje. Powiem Wam, że mega to jest stresujące. Widzicie teraz, jak to wygląda. No kiepsko, to jest właśnie miejsce wstrzyknięcia tutaj tej szczepionki na wściekliznę. I jak widać, to jest taki właśnie nieciekawy odczyn. Ja Wam jeszcze chciałam powiedzieć, że ostatnio nas tutaj jest mało i nie jesteśmy może do końca regularne, ale szykujemy coś, no, dużego. Także cały czas pracujemy nad pewnym projektem, o którym jeszcze nie możemy Wam powiedzieć. Wiem, że to brzmi jak tacy, wiecie, influencerzy, którzy zawsze robią tajemnicę z czegoś, ale naprawdę nie chcemy jeszcze zapeszyć. Także mam nadzieję, że wkrótce dowiecie się, co to będzie. Bo pracujemy nad czymś, o czym myślałyśmy już od dłuższego czasu. I coś, co będzie dla Was. Będzie dla Was pomocne i w ogóle, i myślę, że wielu osobom się to przyda. I myślę, że wiele osób będzie z tego zadowolonych, przynajmniej taką mamy nadzieję i myślimy, że to będzie coś takiego fajnego. No i nie ukrywam, że praca przy tym jest ciężka, ale satysfakcjonująca. Jest to coś, co lubię robić i jest to coś, co sprawia przyjemność, dlatego pochłania nas to naprawdę No, pochłania to wiele godzin, dlatego nie mamy teraz czasu tak na nagrywanie, ale jeszcze zobaczcie, że tu z Leosiem problemy i ciągle coś ostatnio, różne zawirowania, także dlatego nas troszeczkę jest tu mniej, ale mam nadzieję, że wybaczycie i jak już się dowiecie, co to jest, to sami zrozumiecie, że wymagało to od nas niestety troszkę poświęcenia.